Jeszcze chciałbym wrócić do tematu sprawiedliwej transformacji energetycznej, której Śląsk potrzebuje. Śląsk przemysłem stał, przemysłem stoi i przemysłem stać będzie i powinien stać. Dobrobyt Śląska e, stąd pochodzi. Z górnictwa, z innych form przemysłu, teraz coraz częściej z nowych technologii i przed nami jest wielka zmiana. Cały świat, cały świat będzie odchodził od starych form przemysłu, a w jego miejsce pojawią się nowe. I od tego, czy my będziemy mieli plan transformacji, będzie zależało, czy Śląsk będzie w awangardzie tych zmian, czy zostanie w tyle. I to, o czym my mówimy, to, o czym mówił przewodniczący Chwiluk, to, o czym mówił Robert Biedroń, to jest to, że tego planu nie ma. To znaczy, że rząd nas zaskakuje kolejnymi zamknięciami kopalń, zaskakuje górników, którzy z dnia na dzień dowiadują się, że ich kopalnia znika, a nie ma planu. Jeżeli chcemy być odpowiedzialni, odpowiedzialni za los Śląska, za los pracowników śląskich, to musimy jasno pokazać taki plan i powiedzieć, słuchajcie, jasne, że kopalnie z nami jeszcze przez chwilę będą. Jasne, że w momencie, w którym nasza energetyka oparta jest na węglu, a my sprowadzamy węgiel z Rosji, to jest to głupie i nieodpowiedzialne, że w pierwszej kolejności ten węgiel powinien pochodzić z polskich kopalń. Ale w drugim kroku musimy być przygotowani na zmianę. Musimy być przygotowani na to, żeby w miejsce tych dobrze płatnych jak na polskie warunki, uzwiązkowionych miejsc pracy w kopalniach pojawiły się przynajmniej równie dobre miejsca pracy w nowym zielonym przemyśle. Równie dobre miejsca pracy w przemyśle, które także będą dobrze płatne, które będą stabilne i które będą uzwiązkowione. To, na co się nie godzimy, to żeby zamknąć kopalnię i jakoś to będzie, bo jakoś to będzie, to są śmieciówki, jakoś to będzie, to jest pomiatanie pracownikiem i na to lewica nigdy się nie zgodzi. I dlatego właśnie potrzebujemy planu sprawiedliwej transformacji energetycznej na lata, a nie oszustw albo chowania głowy w piasek, bo teraz to rząd robi. Naprawdę nie wiadomo, na czym ta restrukturyzacja będzie miała polegać, wiadomo tylko, że szykują się kolejne zamknięcia kopalń. Na to się nie godzimy. Lewica domaga się od rządu konkretnego, wieloletniego planu sprawiedliwej, zielonej transformacji dla Śląska i dla Polski.